W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków.
Obowiązki papieża. Pan nasz Jezus Chrystus mówi do świętego Piotra Apostoła: Et tu aliquando conversus confirma fratres tuos. A ty kiedyś, nawróciwszy się, utwierdzaj braci twoich. Rzecz oczywista, że chodzi tu o umacnianie, o utwierdzanie braci w wierze katolickiej, jedynej prawdziwej wierze, jedynej wierze dającej zbawienie, o której to wierze mówi Zbawiciel, posyłając apostołów. Idąc na cały świat, opowiadajcie Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. Kto uwierzy i ochrzci się, będzie zbawiony, a kto nie uwierzy, będzie potępiony.
Obowiązki papieża. Kościół katolicki naucza słowami konstytucji dogmatycznej Pastor Aeternus o Kościele Chrystusowym Soboru Watykańskiego z 18 lipca 1870 roku. Neque enim Petri successoribus Spiritus Sanctus promissus est, ut eo revelante novam doctrinam patefacerent, sed ut eo assistente traditam per apostolos revelationem, seu fidei depositum sancte custodirent et fideliter exponerent. Albowiem następcom Piotra Duch Święty został obiecany nie w tym celu, by na podstawie jego objawienia podawali nową naukę, lecz aby przy jego pomocy święcie zachowywali i wiernie wyjaśniali otrzymane przez apostołów objawienie, czyli depozyt wiary. Nauka Chrystusa Pana i nauka Kościoła katolickiego jest jasna. Nauka Chrystusa Pana i nauka Kościoła katolickiego dotycząca papiestwa i obowiązków papieża jest jasna. Tymczasem mamy ciąg dalszy rewolucji, ciąg dalszy religii, która obiektywnie różni się od wiary katolickiej, jedynej prawdziwej wiary, którą Kościół katolicki, pouczony Bożym objawieniem pod przewodem papieży, nieomylnie i niezmiennie krzewił przez wieki. Katolik jest wierny katolickiemu credo, wyznaniu wiary, wyznaniu katolickiej wiary. I będzie katolik pokornie i z determinacją powtarzał wobec Boga i ludzi: wierzę w jeden święty, katolicki i apostolski Kościół.
Sprawa jest pryncypialna. Dotyczy bowiem naszej wierności Panu Bogu i Bożemu Objawieniu i Kościołowi katolickiemu, jedynemu prawdziwemu Kościołowi, jedynemu Kościołowi założonemu przez Pana naszego Jezusa Chrystusa na Piotrowej opoce. Sprawa dotyczy nagląco także wymiaru egzystencjalnego, wiarygodnego usensownienia naszego życia tutaj w doczesności i perspektyw wykraczających poza granice śmierci. Pan nasz Jezus Chrystus mówi wyraźnie o katolickiej wierze oraz o wiecznych skutkach jej przyjęcia bądź nieprzyjęcia. Czytamy w Ewangelii Świętego Marka: kto uwierzy i ochrzci się, będzie zbawiony, a kto nie uwierzy, będzie potępiony. Wiara Soboru Watykańskiego II obiektywnie różni się od wiary katolickiej, jedynej prawdziwej wiary, jedynej wiary dającej zbawienie, którą Kościół katolicki, pouczony Bożym objawieniem, pod przewodem papieży, nieomylnie i niezmiennie krzewił przez wieki. Dostrzega tę różnicę coraz więcej katolików, choć nie wszyscy mają zamiar czy odwagę, aby mówić o tym głośno. Problem odstępczych doktryn nie jest nowy w Kościele. Święty Paweł w liście do Żydów, do Hebrajczyków, wzywając do wierności katolickiej wierze, pisał: Propterea abundantius oportet observare nos ea quae audivimus, ne forte perfluamus. Dlatego powinniśmy tym usilniej przestrzegać tego, cośmy słyszeli, byśmy przypadkiem nie przepłynęli obok.
Bardzo pouczające jest poznawanie nauki ojców apostolskich, ojców Kościoła, świętych pasterzy, papieży, biskupów, doktorów Kościoła, wielkich świętych, obrońców katolickiej wiary, defensores fidei, apologetów wiernych Bożemu objawieniu, którego źródłami są tradycja i Pismo Święte. W swoim dziele Commonitorium w obronie wiary katolickiej przeciw bezbożnym nowościom wszystkich odszczepieńców, święty Wincenty z Lerynu, jeden z ojców Kościoła, wśród wielu wątków umieszcza wzmiankę o mądrych, czujnych i ostrożnych owieczkach, które nie dały się usidlić błędom pasterza. Tekst bardzo wzmacniający, zwłaszcza w kontekście uprawnionej katolickiej obrony przed tymi, którzy w Kościele, posługując się argumentem posłuszeństwa, chcieliby niszczyć to, co jest istotnie katolickie i tak zwodzić duszę. Wspomniane jest słowo Mojżesza zawarte w Księdze Powtórzonego Prawa. Czytamy: jeśli powstanie u ciebie prorok lub wyjaśniacz snów i zapowie znak lub cud i spełni się znak albo cud, jak ci zapowiedział, a potem powie ci: chodźmy do bogów obcych, których nie znałeś, i służmy im. Nie usłuchasz słów tego proroka albo wyjaśniacza snów, gdyż Pan Bóg Twój doświadcza cię, chcąc poznać, czy miłujesz Pana Boga swego z całego swego serca i z całej duszy. Za Panem Bogiem swoim pójdziesz, Jego się będziesz bał, przestrzegając Jego poleceń. Jego głosu będziesz słuchał, Jemu będziesz służył i przylgniesz do Niego. Święty Wincenty nawiązuje w tym kontekście do kilku postaci, które działając w Kościele i pełniąc w nim ważne funkcje, okazały się ewidentnie fałszywymi prorokami i wilkami w owczej skórze.
Wspomnimy tylko niektórych, pisze święty Wincenty. Więc, żeby od najbliższych i znanych rzeczy zacząć. Małaż to było niedawno pokusa, kiedy ten nieszczęsny Nestoriusz, przedzierzgnąwszy się z owcy w wilka, począł szarpać owczarnię Chrystusa. A ci, których kąsał, mieli go jeszcze przeważnie za owcę i tym bardziej na kły jego byli narażeni. Bo któż by mógł przypuścić, że łatwo zbłądzi mąż tak chlubnie wyrokiem władzy obrany, przez duchowieństwo z taką tęsknotą oczekiwany, cieszący się taką miłością świętych i wziętością u ludu, on, który codziennie wyłuszczał ludowi Słowa Boże i zbijał wszystkie szkodliwe błędy Żydów i pogan, jak mógł nie wpoić w każdego tego przeświadczenia, że prawdy uczy, prawdę głosi, prawdą żyje, on, co prześladował bluźnierstwa wszystkich herezji, niestety, aby wrota dla swojej otworzyć. Ale dajmy pokój Nestoriuszowi. Tego podziwiano więcej niż zasłużył, sławiono ponad istotne znaczenie. Tego w oczach tłumu wyolbrzymiła raczej ludzka łaska niż boska. Zajmijmy się raczej tymi, którzy wyposażeni w liczne zalety i wielką dzielność nabawili katolików niemałej pokusy. Tak miał Fotyn za naszych przodków kusić Kościół w Sirmium w Panonii. Wśród ogromnej przychylności wszystkich wyniesiony tam na biskupstwo, przez jakiś czas piastował je w duchu katolickim. Aż tu, jak ów zły prorok lub marzyciel, o którym mówi Mojżesz, począł powierzony sobie lud namawiać, żeby poszedł za cudzymi bogami, to jest przyjął obce, nieznane mu dotąd błędy. Ale takie rzeczy bywają.
Niebezpieczeństwo tkwiło w tym, że do tego niegodziwego celu służyły mu nieprzeciętne siły. Był to duch wybitny, w wiedzę zasobny, mocarz słowa. Świetnie, poważnie rozprawiał i pisał w obu językach. Dowodzą tego jego dzieła napisane częścią po grecku, częścią po łacinie. Jak zareagowali wierni? Co na to owieczki? Boże owieczki! Czy były ślepo posłuszne błędom pasterza, wilka w owczej skórze? Pisze święty Wincenty z Lerynu. Na szczęście powierzone mu owieczki Chrystusowe, bardzo około wiary katolickiej czujne i ostrożne, przypomniały sobie zawczasu przestrogi Mojżesza i mimo podziwu dla wymowy swego proroka i pasterza poznały się na pokusie. Przedtem szły za nim jak owczarnia za barankiem, teraz zaczęły przed nim umykać, jak przed wilkiem. Na szczęście powierzone mu owieczki Chrystusowe, bardzo około wiary katolickiej czujne i ostrożne. Bądźmy i my takimi. Nie dajmy się usidlić błędom, które deformują i zniekształcają katolicki, nieomylny, niezmienny depozyt wiary, katolickiej wiary, jedynej prawdziwej wiary, jedynej wiary dającej zbawienie. Czytajmy z uwagą dzieło Commonitorium świętego Wincentego z Lerynu, jednego z ojców Kościoła. Pan nasz Jezus Chrystus uczy nas używania rozumu. Uczy odróżniania ziarna od plewy, prawdy od fałszu, cnoty od grzechu, nauczycieli prawdy od wilków w owczej skórze, dobrych pasterzy od najemników.
Pan nasz Jezus Chrystus wprost nakazuje: strzeżcie się pilnie fałszywych proroków, którzy do was przychodzą w odzieniu owczym, a wewnątrz są drapieżnymi wilkami. Z owoców ich poznacie ich. Drodzy wierni, niech nie próżnuje rozum. Weźmy sobie do serca nieomylną naukę Kościoła katolickiego, który słowami IV Soboru Konstantynopolitańskiego uczy nas wyraźnie. Prima salus est recte fidei regulam custodire. Pierwszym warunkiem zbawienia jest zachowanie reguły wiary. Aby wiarę katolicką i apostolską zachować, trzeba ją poznać. Aby wiarę katolicką i apostolską zachować, trzeba ją coraz lepiej poznawać. W ten sposób poznamy, jak się Bogu podobać, jak życie swoje układać, aby się Bogu podobało, jak Boga czcić, tak jak On sam tego pragnie, i jak osiągnąć niezawodnie cel wieczny, niebo, i uniknąć piekła. Coraz głębsze poznawanie wiary katolickiej i apostolskiej uczyni nas także coraz bardziej zdolnymi, kompetentnymi, pojętnymi, aby jasno rozpoznawać, co się wierze katolickiej i apostolskiej sprzeciwia, co jest z nią niespójne, co jest z nią niezgodne, choćby było podawane przez oficjalne czynniki struktur kościelnych. Aby to odrzucić, jak przystało na owieczki bardzo około wiary katolickiej czujne i ostrożne. Aby poznawać coraz lepiej katolicką i apostolską wiarę, słuchajmy katolickich duchownych, nielicznych dzisiaj, biskupów i kapłanów, którzy święcie strzegą i wiernie wyjaśniają otrzymane od apostołów objawienie, czyli depozyt wiary.
I czytajmy codziennie tradycyjne katolickie katechizmy. Czytajmy uważnie, czytajmy rozumnie, czytajmy z wiarą. A przed czytaniem zawsze się pomódlmy. I módlmy się pilnie o wiarę, o katolicką i apostolską wiarę, jedyną prawdziwą wiarę. Najpierw dla siebie, następnie dla swoich bliskich, dla naszych rodzin, dla naszej ojczyzny, dla Europy i świata. I módlmy się o wielki cud, aby wiara katolicka i apostolska powróciła powszechnie do oficjalnych struktur kościelnych, aż po najwyższe urzędy. A tymczasem gromadźmy się w miejscach, gdzie katolicy duchowni sprawują katolicki kult i gdzie głoszą katolicką doktrynę. Tam jest Kościół katolicki. Jak nas poucza święty Hieronim, doktor Kościoła, Ecclesia ibi est, ubi fides vera est. Kościół jest tam, gdzie jest prawdziwa wiara. Potrzebna jest modlitwa i potrzebny jest czyn, nasze świadectwo wiary katolickiej i apostolskiej wiary dawane wobec ludzi. Polska, nasza ojczyzna ziemska. Dzisiaj wybory. Przy tej okoliczności raz jeszcze powtórzmy. Polska racja stanu. Trzeba dzisiaj mówić często i wyraźnie o polskiej racji stanu. Fundamentem polskiej racji stanu jest przywracanie katolickiego kultu, który Kościół katolicki na polskiej ziemi sprawował przez wieki ku chwale Boga w Trójcy Świętej Jedynego. Msza święta w rycie rzymskim jest kultem katolickim. Fundamentem polskiej racji stanu jest przywracanie katolickiej i apostolskiej wiary, niezmienionej, niezmodernizowanej, tej samej, którą Kościół katolicki przyniósł na polską ziemię ponad 1000 lat temu.
Na tym fundamencie katolickiej i apostolskiej wiary i katolickiego kultu wszelkie dobro w naszej ojczyźnie odbudowane być może. Kto może pojąć, niech pojmuje. I potrzebne jest dzisiaj nasze, każdego i każdej z nas, świadectwo wiary. Czytelne świadectwo wiary, katolickiej wiary, dawane przez nas słowem, czynem, dobrym przykładem. Drodzy wierni, perspektywy dobra są szeroko otwarte. Możemy powiedzieć za świętym Pawłem Apostołem, albowiem drzwi mam otwarte szeroko i korzystnie, a przeciwników wielu. Wsparci łaską Bożą otrzymywaną w sakramentach świętych i wypraszaną przez ufną modlitwę, idźmy za Chrystusem. Idźmy za głosem świętych apostołów. Idźmy za głosem Kościoła katolickiego. Idźmy drogą Ewangelii, drogą prawdy. Maryjo Królowo Polski, wspomożenie wiernych, módl się za nami. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków.